Cześć kochani, dziś pomyślałam sobie, że mielibyście ochotę poznać moje jeże, poznać trochę konkretniej. Oczywiście możecie zobaczyć zdjęcia na naszej stronie, ale zdjęcia to jednak nie to samo. Przyszło mi do głowy, że mielibyście ochotę zobaczyć każdego mojego jeża z osobna, z imieniem, coś o nim usłyszeć, szczególnie ci, którzy czekają na maluchy po małych jeżykach. Zacznijmy więc. To jest Ruby. Ruby to bardzo spokojna, fajna, dosyć spora, jak widzicie, jeżynka, waży około 500 gram. Jest bardzo kochana, bardzo spokojna. Teraz jest dzień, jest rano, także mimo wszystko nie chowa się, nie kuli się. Oczywiście chętnie znajdzie ciemny kąt, ciemny, ciepły i przytulny i sobie pójdzie po prostu spać. Natomiast jak widzicie, jest bardzo grzeczna, nie stroszy się, igiełki ma pięknie położone, kombinuje, obwąchuje, chętnie Was pozna. Ruby ma niezły apetyt. Bardzo lubi wcinać nowości, warzywa, owoce, szczególnie banana, arbuza, melona. Lubi też mięsko, chociaż wiadomo, z mięskiem musimy uważać, żeby jeżyka nie przebiałkować. Lubi bataty, uwielbia dynię, szczególnie w połączeniu z mięsem lub z jajkiem. Z owadami tak średnio jej idzie, natomiast chętnie ostatnio zaczyna je próbować. Wcina fajnie witaminki, olej z wiesiołka, aby miała piękną i zdrową skórę. Troszeczkę teraz już się denerwuje i ma trochę dosyć, że tak powiem, tej godziny, jak widzę, i tego światła. Także zaraz ją odłożę, żeby poszła już się zdrzemnąć. Natomiast co jeszcze mogę Wam o niej powiedzieć? Nie jest fanką kołowrotka ani dysku, natomiast uwielbia wybiegi, zdecydowanie kocha wybiegi. Jest spokojna, towarzyska. Tak jak widzicie, zaraz tutaj będzie się chciała położyć, pójść spać. Jej dzieci są równie cudowne jak ona, fajne, kontaktowe, lubiące spać na rękach i chętnie kosztujące nowe przysmaki. Jeżeli macie jakieś pytania, chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej o Ruby, piszcie śmiało, chętnie Wam odpowiem. Bo tak jak wiecie, bardzo często Wam opowiadam, że każdy jeż jest inny, bo jest naprawdę, to mam nadzieję, że ta seria odcinków o każdym jeżu z osobna trochę Wam pomoże to zrozumieć, co mam na myśli, a nawet mam nadzieję po prostu zobaczyć, co mam na myśli.